Jesteśmy na festiwalu Co jest grane. Występuje wielu artystów dzisiaj. Czy na kogoś czekasz szczególnie?
Tak, czekałam i miałam przyjemność już usłyszeć Anię Dąbrowską.
I jak wrażenia?
No wspaniale, ja jestem totalną fanką Ani od bardzo, bardzo dawna i jednym z moich wielkich marzeń było poznanie jej, miałam nawet przyjemność z nią pracować. Powiem Ci szczerze, że jest chyba jedną z dwóch artystek, gdzie pamiętam, że czekałam w kolejce przed sklepem muzycznym na premierę jej płyty. Normalnie o 6 rano stałam, jak na fankę przystało, po jej pierwszą płytę.
A ulubiona piosenka?
Och, cała pierwsza płyta. Ciężko by było wybrać, no ale nie ukrywam, że z drugiej płyty też. Trudno mi się przyznać. Tego chciałam. Charlie, wiadomo, to są wszystkie takie największe hity, ale lubię też Zimę. No tam z pierwszej płyty takie już bardziej ciężkie.
No może coś zanucisz specjalnie dla...
Nie, no gdzie ja będę Anię śpiewać, co ty?
A nie myślałaś, żeby nagrać na przykład z Anią duet?
Słuchaj, wszystko jest możliwe. Byłyśmy w studio kilka razy, ale jeszcze nie doszło do jakby skonsumowania naszej relacji. <laughs> Ale to był dla mnie ogromny zaszczyt, jestem totalną fanką i mam nadzieję, że nasze drogi się jeszcze przeplotą. Totalnie się jaram nią i uważam, że jest wspaniałą artystką, ale też człowiekiem, dobrym, wspaniałym człowiekiem.
No właśnie, niedawno, jeśli chodzi o twoje zawodowe, muzyczne poczynania, wypuściłaś do sieci swoją płytę. Dlaczego akurat do sieci, a nie mogliśmy pójść sobie do sklepu kupić w kartonikowym wydaniu?
A wolałbyś w ten sposób? Teraz, jak już tak wszystko jest dostępne w necie, naprawdę?
Wiesz co, ja lubię, bo lubię wtedy po autograf podejść na tej płycie. Jestem wielkim fanem w ogóle płyt, dlatego...
Ja też. Także jesteśmy chyba nieliczni. Jednak już większość ludzi, szczególnie młodszych, korzysta z internetu. Wszystko jest ściągane, więc chciałam to dać w prezencie jako przedsmak mojej kolejnej, drugiej płyty wydawanej po prostu z wytwórnią moją Warner. Więc tak, Dark Pop płyta, serdecznie polecam, można jej posłuchać na mojej stronie internetowej www.patrycjakazadi.com. Bardzo, bardzo szczera płyta, bardzo prawdziwa, bezkompromisowa, od początku do końca wyprodukowana przeze mnie. Nie jeżeli chodzi o dźwięki wszystkie, tylko jeżeli chodzi o, wiesz, producent wykonawczy, to się tak nazywa. Wszystkie utwory pisałam ja, miałam przyjemność pracować naprawdę z super producentami i kompozytorami, także dla mnie spełnienie marzeń. Zainwestowałam w tę płytę praktycznie wszystkie swoje oszczędności i cieszę się z efektu. Także na pewno inna odsłona mnie. Myślę, że nikt mnie nie zna takiej z mainstreamu, jak to się mówi. Także serdecznie polecam, posłuchajcie, co tam w trawie piszczy.
No właśnie, jest to zupełnie co innego niż mogliśmy doświadczyć na pierwszej twojej płycie. I czy ten materiał zwiastuje może jakąś karierę poza granicami Polski? Bo nie ukrywajmy, że ten materiał jest w całości po angielsku, są zagraniczni właśnie producenci. Czy masz jakieś plany, a może już coś się szykuje?
Kocham muzykę. To jest naprawdę coś, co robię od dziecka. Gram na instrumentach, komponuję. Jest całym moim życiem, więc cieszę się, że mamy dzięki właśnie mediom, social mediom szansę zapuszczać wici poza granicę i to nie tylko ja, ale też inni polscy artyści, z których jestem naprawdę dumna. I cieszę się, że są takie możliwości. Nie ograniczam się. Pracujemy dalej, jest dobrze. <laughs>
Ja też zauważyłem, troszkę odbiegając od tematów muzycznych, interesujące, nie pierścionek właśnie, nie biżuteria tym razem, ale paznokcie.
Co, pierścionek? Co ci się spodobało? Co ci się podobało?
I wiem, że troszkę to twoja sprawka, a nie kogoś innego.
A, dziękuję ci bardzo. Tak, mam na sobie kolekcję moją, NeoNail by Patrycja Kazadi. To moja nowa kolekcja lakierów, którą można sobie nabyć na stronie neonail.pl. Więcej informacji oczywiście na moich socialach, wszędzie jestem Kazadi. Z jakimiś tam małymi zmianami drobnymi, chyba na Instagramie podkreślnik, podkreślnik, Kazadi, podkreślnik, podkreślnik, na Facebooku Patrycja Kazadi, także więcej info tam. Natomiast rzeczywiście wypuściłam 7 kolorów, jest to początek, bo stworzyłam 47 kolorów, wszystkie mieszałam fizycznie sama. Powstała ta kolekcja gdzieś tam z tego, że jak wiesz, uwielbiam bawić się modą, non-stop zmiany wizerunku i nie wynika to z mojego rozdwojenia jaźni, tylko z tego, że po prostu to lubię, mnie to interesuje, mnie to pasjonuje, jest to związane gdzieś tam z tym, co robię, czyli z rozrywką. I tak samo jest z kolorami paznokci, jak i ust. Non-stop się laski pytały, wiesz, co masz na sobie i tak dalej. Okazywało się, że są to zmieszane różne kolory, bo zawsze chciałam coś robić nowego swojego, więc cieszę się, że miałam szansę zrobić swoją kolekcję i teraz jest w waszych rękach.
No właśnie, Patrycja, bo ty w ogóle jesteś takim człowiekiem orkiestrą. Myślę, że to śmiało można powiedzieć. Aktorka, piosenkarka, teraz, no nie wiem, jak to profesjonalnie nazwać, bo aż tak się nie znam.
Autorka linii, nie wiem.
Autorka <laughs> linii kolorów lakierów do paznokci. W czym ty czujesz się najlepiej? Prowadząca jeszcze przecież programów i to wielu różnych, o różnej tematyce.
No właśnie, w tym roku wybiło mi 11 lat pracy w TVN jako reporter, także dość długo.
W jakim show czujesz się najlepiej? Taniec, śpiew, teraz jest For Fun TV,
Wiesz co, najlepiej czuję się po prostu na scenie. Ja lubię na żywo, z ludźmi. Czy to jak zaczynałam w teatrze, czy właśnie prowadząc programy, czy grając koncerty, to jest to, co Kazadi kocha. Ja po prostu tym żyję, wiesz, przekazywaniem energii sobie nawzajem. I zawsze było tak, już jako dziecko, że wyczuwałam, że można przekazywać emocje i energię. Czy jak ktoś ma zły humor, zawsze lubiłam tę osobę rozweselić. Jak ktoś chciał, nie wiem, się dobrze pobawić.
czyli jeszcze psycholog do tego dochodzi.
<laughs> Nie, jeszcze nie. Ale rzeczywiście gdzieś tam takie mam coś, że potrzebuję z ludźmi i do ludzi i tak dalej, ale też potrzebuję swojego czasu na osobności. Dlatego wszystko, co jest związane gdzieś tam z show biznesem, nie do końca z artystyczną tego częścią, staram się unikać, bo po prostu jak pracujesz tak dużo i tyle energii dajesz, to jeszcze wychodzenie, wiesz, na inne eventy i tak dalej, to wszystko jest gdzieś tam wycieńczające, więc staram się też magazynować tę energię i siedzieć w domu, jeżeli mam chociaż chwilkę wolnego czasu. Natomiast ja się oczywiście najbardziej czuję w muzyce. Od tego się wszystko zaczęło, od Wiesz, od grania na fortepianie, czy na skrzypcach, czy grania koncertów, tak dostałam propozycję pierwszego kontraktu jako prowadząca i tak dalej, i tak dalej. Więc to wszystko gdzieś tam się łączy z muzyką.
No właśnie, a czy ty w ogóle znajdujesz czas na odpoczynek? Teraz zbliżają się wakacje, masz jakieś plany?
Mhm. Tak.
A jakie?
To był bardzo intensywny sezon, <laughs> bo tu wiesz, był Bodo, był You Can Dance, była kolekcja, były jakieś reklamy.
You can dance.
Robię teraz swój nowy program, który polecam wam serdecznie, Electronic Beats, który właśnie znowu z muzyką się łączy. Zajmujemy się muzyką EDM, którą, no nie ukrywajmy, była na mojej pierwszej płycie, jest na drugiej, bo są elementy elektronicznej muzy. Więc totalnie się cieszę, że mogę pracować z fajnymi artystami, takimi jak Rysy, które właśnie są teraz na scenie naszej Electronic Beats. Także bardzo, bardzo fajnie. Ale znajdzie się czas na wakacje. Wybieram się do Francji. Na 7 dni.
Na 7 dni, czyli, ale jako zwiedzać, czy totalnie na...
Chyba jednak będę leżeć. <laughs> Chyba będzie to.
A twoja jakaś najbardziej szalona rzecz na jakichkolwiek wakacjach w życiu?
Uuu. Chyba moje próby skakania na snowboardzie, które się skończyły <laughs> niedobrze.
To znaczy?
To znaczy w szpitalu.
O.
<laughs> Ale było fajnie przez chwilę.
<laughs> W takim razie życzę ci zdrowia we Francji.
<laughs> Bardzo dziękuję.
Dziękuję ci bardzo.